W maju powinna się zakończyć budowa wielopoziomowego parkingu przy zielonogórskiej Palmiarni, podał magistrat. W obiekcie będzie ponad czterysta miejsc postojowych. Na dachu znajdzie się strefa rekreacji z torem do jazdy na rolkach. Prace idą zgodnie z opracowanym harmonogramem, ocenia Monika Krajewska, zastępca dyrektora Departamentu Inwestycji Miejskich. A nowy rok to chociażby montaż elewacji wybranej w konsultacjach społecznych.
Kolor to jest korten, w kolorze kortenu. Jaki to jest kolor? Taki ni brązowy, ni rudy. Będzie ta elewacja, no taki troszeczkę inny wygląd miała niż dotychczas wszystkie elewacje. Montowane są windy, które są z dwóch stron obiektu. Też wykonawca na górze sypie chociażby humus i będą sadzone drzewa. Wykonawca generalnie zakończył wszystkie takie roboty żelbetowe, betonowe, przystępuje do robót wykończeniowych na obiekcie. Montowane chociażby są wszystkie elementy oświetleniowe w obiekcie. Kładziona jest żywica. Czeka też wykonawca na odpowiednie temperatury, no bo w ostatnich dniach niestety mrozy trochę pokrzyżowały plany. Nie wszystkie rodzaje robót da się teraz wykonywać, chociażby nawierzchnie poliuretonowe na dachu, które wymagają odpowiedniej temperatury. Po kolei dobieramy wszystkie elementy, kolory chociażby kostek betonowych w odcieniach szarości, które mają znaleźć się na terenie rekreacyjnym.
Przed oddaniem parkingu do użytku zamontowany zostanie też system parkowania, monitoringu i oświetlenia. Około dwóch, trzech tygodni mogą potrwać odbiory. Z drugiego piętra parkingu przejdziemy kładką przed budynek palmiarni.
Radio Zielona Góra. Zawsze tam, gdzie ty. Tam, gdzie ty.